Dobra. Siema, widzowie. Mamy kolejną transmisję. Aktualnie mamy kolejną transmisję. Nie muszę czekać 24 godzin, bo na OBS-ie jak robisz, to trzeba 24 godziny czekać i dopiero wtedy można kolejną. Ale jakoś 2 godziny później mogę też robić transmisję. Dobra, no to jak po tytule widać, to dzisiaj będę grał w Minecraft. <coughs> Dobra. Dobra. Szybko pójdę, tylko czat odpalę. Kolejna transmisja moja dzisiaj. Zobaczmy. Kolejna transmisja moja. Tylko że widzowie, słuchajcie, nie jest problem, bo nie wiem dlaczego, jak robię tą transmisję, no i po prostu coś z ekranem się dzieje. <gasps> Czekajcie. Aha, czekajcie. Nie, czekajcie. Co tu się dzieje z tym? Nieważne. Jak to? Zawsze piszę siemak. Dosłownie, myli mi się. Czekajcie, odświeżę, żeby był tu czat. Była ta wiadomość. Myli. O, dobra. Okej. Zmniejszmy sobie. Dobra. Dobra. Teraz zagramy sobie w Minecraft. Ja sobie tutaj awczyłem. Właśnie jakąś godzinę temu jeden koleś mi randomowo gifta dał na premium. Chodźmy tutaj. Muszę odkleić kawałek i przykleić nowy. Co mi się stało w rękę? Ej, mi coś w rękę się stało. Jakby jakiś kot mnie podrapał? Nie wiem. <coughs> W sumie to nieważne. Jakby kot mnie podrapał. Dobra, nieważne po prostu już. Zostawmy ten temat. <clears throat> Może zaraz do Bartoszko zadzwonimy do Bartka. Może będzie uczestniczył. Też do Runoczka zadzwonimy. Pewnie. Może z nami będzie występował na moim live'ie. Tego nie wiem.
Jutro pewnie zrobię live'a na moim drugim kanale, jak się uda. Oczywiście jak się uda. Dobra. Co to jest za miejsce? Jakby wiecie, co mi się stało, teraz w rękę zobaczyłem. Tutaj mam pomiędzy, jakby to wytłumaczyć, tak trochę bliżej wskazującego palca, a kciuka mam taki jakiś pasek, taki czerwony. To jakby mnie kot podrapał, czy coś. Teraz czasami czuję taki troszeczkę ból. Nie wiem czemu. <coughs> Ale widzowie, sam nie wiem, dlaczego mnie tak słabo słychać na tych live'ach. O, czekajcie. Chcę jedną... A. Czekajcie, czy aby na pewno tutaj wszystko jest ok? No, halo, co się dzieje? No dobra. To jest teraz mój ekran. Włączam pierwszą scenę, bo chcę jedną rzecz zrobić. Chcę na telefonie zobaczyć, jak mnie będzie słychać. Albo nie, przecież czekajcie. Czekajcie. Po co ja to zrobiłem? Czekajcie. Zobaczę jedną rzecz. Po co ja to zrobiłem? Czekajcie. Czego mnie tak słabo słychać? Czekajcie. Czego mnie tak słabo słychać? Ty, co jest? Dlaczego mnie tak słabo słychać? Halo! <coughs> Dobra, nieważne. Widzowie, sorry za to. Będzie mnie na każdych live'ach tak słabo słychać, a innych moich kolegów mniej. Albo czekajcie, mam pomysł. Halo, halo. Dobra, nieważne. Po prostu starajcie się dosłuchiwać to, co mówię, albo po prostu podgłośnijcie sobie głośność, zwiększcie, jak oglądacie teraz mnie, jak tego streama mam. Tylko że jakbym gadał z kolegami, to dosłownie bardzo byłoby kolegę słychać, a mnie mało. Chyba koleś się zainteresował mną. Chain tapów to ja nie umiem robić w ogóle na tym monitorze nowym, bo mam właśnie nowy monitor. No, z Ninja Bridge'em to 5 sekund bardzo słabe. Umiem lepiej zrobić. I zrobię lepiej.
Nie, on nie będzie decydował o tym, czy to będzie dobre. XD. Dobra, nieważne. Bo to w takim dziwnym stylu to mówię. Siema, Daniel. Jak wy robicie telebridging? Legitnie. Kto mówi Ninja Bridge? No, no okej. Czekajcie, bo on widzi mojego live'a. Ja mu zaraz coś powiem tutaj po angielsku, widzowie. Dobra, zaraz się do niego odezwiemy, widzę, to on Thiagoshi się nazywa. Thiagoshi. Zaraz się do niego odezwiemy po angielsku. Bo właśnie widzi mojego live'a. Dobra, nieważne, nieważne. Kurczę. Napiszę, że nie zna mojego języka. <gasps> O stary. O stary. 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 Dobra. Czekaj, na którą on FB będzie? Na który FB polazł? Napiszę do niego, że znowu streamuję.
Dobra. Zaraz się, słuchajcie, może odezwiemy do niego po angielsku. To jest mój znajomy ze Słowacji. Często ze sobą rozmawiamy. To jest taki jakby przyjaciel online dla mnie. Przyjaciel online. To jest dla mnie bardzo wyrozumiały, tylko że gadamy podczas rozmów takich komunikacyjnych aplikacjach. W komunikacyjnych aplikacjach tylko rozmawiamy. To jest taki to jest, nie no, to jest taki BFF online. No nie no, żartuję już z tym jednym. Ale to jest przyjaciel online po prostu. Okej. Zobaczmy czat. Czy ktoś napisał już coś? O, ile wiadomości! Okej, czemu ty tylko kaczkami? Kaczkami robisz? Do kogo ty to mówiłeś, że nie będzie decydował? Pozdrowisz Anglika na jedno półrocze. Patrycja, ja to w sumie to, co mówiłaś z tym decydowaniem, że co ja mówiłem o decydowaniu, to w sumie nieważne już. Dobra. Thiago MC M21. <coughs> Dobra, widzowie. Anglika na jedno półrocze XD. O, Thiago. Dobra, widzowie, będziemy się do niego odzywać po angielsku zaraz, jak będzie wiedział. Kurczę. Co się dzieje? Raz, dwa, trzy. Napiszę do niego, że znowu streamuję. Nie, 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 co tu się dzieje? Jakie to dziwne. O kurde, czekajcie, co tu się stało z tym ekranem moim? Jak to działa? Naprawdę, jak to działa? Ale oni dużo piszą. I don't know what you say. XD. Dobra. Widzowie, jak coś, to nie będę gadał po angielsku, tylko napiszę. Dobra.
Tutaj jedna ta. Jak to? Moja dawna koleżanka. Kiedyś się spotykaliśmy. Co ten? Spytała się mnie właśnie, co mam na półrocze z angielskiego. No to ja mam piątkę akurat. Dobra. <coughs> I dobra, widzowie. Będę podawał wam na czacie mojego Discorda. Nie wiem, czy w sumie to najlepszy pomysł jest, ale żeby Patrycja dodała, no to okej chyba. Co ja piszę? Co to za link jest? Daniela podłoga supero. Napisałem Discorda. Aha. W sumie to widzowie nie spamcie mi, bo ja tutaj skupiam się na wszystkim, co pisze ten Tiago MC, Ewelinka i Patrycja. Skupiam się na wszystkich tych rzeczach potrójnie. Po prostu na razie nie spamcie, tak, okej? Bo muszę nad tym wszystkim się razem skupiać. O, L, aha. Skończył się czas na pomarańczowe L. Dobra. Dobra. Coś to tutaj też jest znajomy mojego znajomego, ten tutaj widzicie. On też ze Słowacji jest akurat.
Widzowie, słuchajcie, może za chwilę będę robił streama na moim drugim kanale z tymi dwoma typkami. Z tym QMR i 1X i Adamantius. Może z nimi zrobię streama na mój drugi kanał. Za chwilę. Tylko muszę na tym OBS-ie coś tam zmienić chyba. Żeby zmienić kanał, na który będę streamował. Dobra, moim challenge'em jest na ten moment zrobić 2.4 bez speedów. Tylko musiałbym dobry head hitter tutaj zrobić chyba. Chodźmy tutaj. To pewnie zaraz będziemy streamować na moim drugim kanale. Jestem pewien tego. Coś to przypominam, że mnie bardzo słabo słychać. A jak gadam z innymi, to ich dobrze słychać akurat. O co z tym chodzi? Ej, jak ja streamuję, to umiem płynniej się bridge'ować. Co jest? Jak to działa? No serio? Sorry, że się nie odzywam, ale się skupiam na grze. Więc czasami będę po prostu się nie odzywał. Albo może, w sumie wiecie co, może zaraz po prostu przejdziemy do Robloxa, bo tu w tytule nie tylko o Minecrafta chodzi, ale też inne rzeczy po prostu. Może w Robloxa zagramy zaraz. Oczywiście będę tutaj awczył, to potem sobie tu wrócę. A niedługo, jeszcze raz powiem, a niedługo może zrobię streama na mój drugi kanał. Okej.
Aha, no tak. Mam małą wiadomość na Discordzie. Kto to jest? Który to... A, okej, już wiem, kto to jest. Dobra. Okej. Thiago, Thiago. Okej. Co teraz? Dobra, widzowie, bo mi się nudzi. Pójdę robić streama na drugi kanał chyba. Nie jestem pewien. Wow. Dobra, widzowie. Dobra. Dobra, widzowie, będę kończył już streama. Będę robił streama na drugim kanale, bo mi się tutaj nudzi. Nazwa do mojego kanału drugiego to jest Daniel Nasa in English. Dobra. Zatrzymuję, no to pa, widzowie.